Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy otwierać kolejną nowość lol Surprise. A co to będzie? Będą to najnowsze kule lol boys trzecia seria. Zanim przejdziemy jednak do otworzenia tych nowych kul lol boys trzecia seria, pamiętajcie o subskrypcjach i o łapeczkach w górę. Jak będzie dużo łapeczek pod tym filmem, to będziemy wiedzieć i nagramy dla Was może następny lol boys. Zobaczymy. Dobrze kochani, przechodzimy do otwierania naszych kul lol boys trzecia seria. Michalinka Wam powie, ile tu jest niespodzianek.
Tu jest niespodzianek siedem, jak widzicie tutaj.
Mhm. I co to będzie, Michasiu?
Y, będzie kot, będzie, będą naklejki, bidonik, okulary.
To patrzę tu, a jak pokazuję.
Y, no, jeszcze raz.
No co to, ubranko?
Y, będzie kot, naklejki, bidonik, y, okulary, y, strój, buciki i laleczka.
Mhm. Tak, i co ta laleczka będzie robić w wodzie, to też to sprawdzimy. I zobaczcie, jaki ma fajny ekspres. Pizza. <laughs> Ale super. Okej, no to co, Misia? Zaczynamy?
Tak.
Dobra, Michalinka otwiera pierwszą kulę i zaraz zobaczymy. Już mamy przygotowane nożyczki. Okej, i co to będzie?
Co to będzie za kula?
Bardzo jestem ciekawa, jakich chłopców zawiera ta seria.
O, już jest kot.
Już jest kot, tak jest.
Skoczył na kot.
Mhm.
Proszę, co tu mamy?
To ja pociągnę to da.
Chłopiec i jakaś strzałeczka i chmurka z kropelkami.
Okej, pokaż. Jest chłopiec, jest strzałeczka i chmurka z kropelkami. To co to oznacza?
Nie wiem.
No co to oznacza ta ch- Pada deszcz, czyli jakiś...
Że deszcz, że pora iść do domu.
O, świetny pomysł, Michalinka. Dance up to a storm. O, czyli y, taniec będzie w deszczu? Wow. Hmm, hmm, hmm. Storm to jest burza, więc jakiś taniec podczas burzy może. No nieźle. Ok, Michalinka otwiera. I widać już jakąś kulę? Jaki kolor?
Nie.
Ale zrobili zabezpieczenie, nie widać jaką kulę mamy. I jest naklejeczka, zobaczcie.
O, niebieska już kula.
Niebieska kula, dobra, czyli na pewno będzie jakiś popularny <laughs> chłopak, ale to nic. Zobaczymy.
O, jaki przystojniak.
Pokaż. Przystojniak, Michalinka mówi, no rzeczywiście.
Mhm, na każdej warstwie jest inny chłopiec.
To jest tylko...
To taki chłopak. Ale ma włosy kolorowe, co?
Tak.
Świetne. Tu zobacz, od razu niespodzianka jest.
To jest suwaczek.
Dobra, jeszcze suwaczek. Jeden. Ale tego papieru tutaj jest. Mhm, dobra.
Okej.
Tak, i Michalinka wyciąga już te niespodzianeczki. Dobra, mamy dwie niespodzianki. Następne wypadły, tak.
Teraz otwieramy.
Dobra, otwieramy kulę.
O kurczę, ta kula nie chce... Ona chyba nie chce pokazać nam niespodzianek.
Tak myślisz?
O, już.
Wow, okej, dobra.
Pokazano.
Tu już nic nie ma na pewno. A mamy tutaj taką do trzymania. Jest, jest ta, ten uchwyt nasz, jest ta rączka, zobaczcie.
Zobaczmy najpierw, jakie tutaj można chłopaki.
Z serduszkiem. Ok, ja już od razu to zrobię. Dobra. Tak, Michalinka, pokażesz nam, jakich chłopców tam można trafić.
Uuu, tutaj są.
Wow, ale fajnie ci chłopcy tutaj są, już Wam tu pokazuję, zobaczcie. Tak tutaj wyglądają. Hip hop, Dilla drop.
Mama, zobacz, tutaj jest jakiś pan jednorożec.
Tak, rzeczywiście. Ale fajne, zobaczcie, jakich fajne.
To jest chyba ten mega rzadki.
Ten jest rzadki, nie mega rzadki, ale rzadki. Natomiast ultra rare nie ma takiego. Jest, przepraszam, tu jest.
Oho.
Steezy, jakiś Steezy jest ultra rare, natomiast rare jest Purple Ring.
O.
Niezły. Ale fajnie, ten jest fajny.
Najpierw sprawdzamy bidonik.
Ten mi się podoba. Bye bye boy. <laughs> Ale śmieszny.
Ja czuję, że będzie ten, bo widzę taki żołnierzony.
Aha, tak jest. Michalinka mówi, że to będzie Honey Boy z Glee klubu. Ok, zobaczymy tych naszych chłopców. No dobra.
Zobaczmy teraz okulary.
Już Wam pokazuję bidonik, który Michalinka trafiła. Zobaczcie, taki moro ze złotymi elemencikami. Fajny, dobra. Ok, Michalinka da.
Tak, to jest ten.
Haha, okulary. Jedno szkiełko jest kwadratowe, a drugie jest okrągłe. Czarne okularki.
Tak, to jest ten.
Dobra, to jest na pewno ten, masz rację. Pokaż mi te papierki. Czy tam nic nie ma jeszcze? Ok, jeden, dwa, trzy, cztery. Piąta niespodzianka jest to opaska. Też moro, bardzo ładna. Mhm.
Tutaj będzie na pewno ubranko, tak.
Jest ubranko, tak jest, zobaczcie. Kurteczka moro, piękna. I spodenki czarne ze złotymi sznurówkami.
Ojejku, tutaj są buciki.
I złote wstawki. Ok.
I buciki jeszcze są, zobaczcie. Białe buciczki nasz chłopczyk będzie miał.
Hej, mama!
Tak.
A ty widziałaś, że to jest pizza?
<gasps> Nie, zobaczcie, jakie fajne. Bye. Oh my god, A B C, yo i pizza. No fajne. Lol. Tak, coś nowego zrobili w końcu. Coś nowego. A tu w kuli nam się coś zmieniło? Nie, kuli jest ok, tak samo. Dobra, i Michalinka otwiera, słuchajcie, chłopca. Także zaraz się dowiemy. Ale poczekaj, misiu, pokażę Wam szybciutko, jaki jest papier. Słuchajcie, to już jest taki papier, e, nie tak jak była wcześniej folia, tylko taki ekologiczny papier. No, udało się. Misiu, podrze się już dalej, wiesz? Nie musisz obcinać, bo zobacz, że on się drze. Okej, i mamy...
Jo! Ale gorąco. I siusiak.
Ach, misia jest zachwycona tym siusiakiem u tych chłopaków. Ale jakie on ma włosy fajne.
Siusiak, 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 siusiak.
Takie... Takie tutaj ma, słuchajcie, warkoczyki porobione, a tu wygolony. No mega, ale nie będziemy go ubierać, bo... I, o, tu ma piegi nawet, bo zobaczymy, co on będzie robił w wodzie, prawda?
Pipi, aha, pipi.
Więc na razie nie będziemy go ubierać.
Pipi, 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 pipi.
Ok, trafiłyśmy Honey Boya z Glee Klubu. To jest na pewno ten i on jest fancy, czyli nie jest taki bardzo popularny. Dobra, przechodzimy teraz do drugiej kuli. Ok, Michalinka, otwieraj. Zobaczymy, jakiego chłopaka trafimy. Ale fajnie, słuchajcie, to otwieranie jest chyba najfajniejsze. Nasz chłopczyk tutaj siedzi i czeka, bo będzie jeszcze musiał wziąć kąpiel, prawda, Michasiu? Będziemy zobaczyć, co musimy zobaczyć, co nasi chłopcy robią w wodzie. Okej, a masz bilecik już? Nie?
Nie.
Okej, jeszcze nie było bileciku. Dobra.
O, już jest.
Jest coś innego.
Jakieś drzwi i jakaś główka ze spaniem.
Mhm, drzwi i główka ze spaniem. Może jakaś pora spania?
Idę pospać.
Pora spa. Opening night, otwarta noc, wow. Co to może być? <laughs> Opening night. Czy ktoś będzie, jakiś chłopiec będzie balował w nocy? Misiu, a spróbujmy teraz ocenić, który chłopiec może być taki, że e, chce balować w nocy. Jak myślisz, który to?
Nie wiem.
Którego możemy trafić? Ja mam e, jeden typ, ale czekam, co Michalinka powie. Ja myślę, że my będziemy mieć Spicy Kid. Tego. On mi trochę wygląda na takiego, który w nocy zamiast iść spać, to on będzie bawił się.
Ja tak myślę.
Tak myślisz? O, naklejki są.
O, naklejki.
Dobra, są naklejki. Jest, mamy naklejki, mamy tu bilecik. Poczekaj, Michasiu, pokażę szybciutko naszym widzom, o, jak wygląda teraz chłopiec na tej warstwie.
Okej.
To tego mamy.
Tak.
Właśnie, na żółtej warstwie widzieliście. Teraz jest ten chłopiec. Ten następny jest fajny, bardzo mi się podoba. Ten w tym kapcie.
O, jest żółta kula.
Albo może mają takie kule, wiesz? A może żółta kula oznacza, że popularny?
Właśnie.
Nie? A fancy na przykład niebieskie? No nie wiem tego. Tak sobie myślę. O, tu jest taki chłopiec.
Wymyślałam to super.
Ale ten jest fajny, ten cowboy jest super. O, can't stop the dancing. Nie może przestać tańczyć, ale numer. Okej. Tak, dobrze. O, patrz, jak Ci się ładnie udało teraz. Okej, i ostatnia warstwa i zaraz się wszystkiego dowiemy. Michasiu, pokaż. Mhm.
Okej. Jeszcze zobaczę tu. To nie. I gotowe.
Okej, i mamy już niespodzianki. Także zaraz się przekonamy. Odsunę może tego naszego boja tutaj. Michalinka powyciąga wszystkie niespodzianki i otwieramy kulę. Czyli kolor kuli jest taki sam jak w drugiej serii.
A kula chyba też. O, już się chciałam.
Jest też boys, oczywiście ten, ten same. O, ten sam papier. Mhm. Obrazek to wiemy. Poczekaj, Michasiu, już wszystko już wyciągnęłaś? Czy coś tu nam się w kuli zmienia? Nic się nam nie zmienia. Zakładamy ten elemencik. Dobra. No to co, ja kulę złączę, a Michasia patrzy, kogo my tu możemy mieć. I tutaj tak samo ta pizza. Dobrze, że to Michalinka zauważyła, bo ja tego nawet nie widziałam. Dobra.
Widzę tu jakąś bransoletkę, ale nie wiem od kogo ta bransoletka.
Chyba muszę zdjąć. Bransoletkę ma Michalinka, pokaż.
Tutaj są niebieska, to jest fioletowa.
Taka czarno-fioletowa, zobaczcie.
Hmm.
Ciekawe, co to? Do kogo może należeć ta bransoletka? A pokaż mi szybciutko, czy mamy tu pokazanego chłopca. Ten nie ma bransoletki. Ten nie ma bransoletki.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, tego trafiłyśmy, bo już widzę po słuchawkach.
Tak, Dreamy Dude.
Ja tego właśnie chciałam.
Słuchajcie, Michalinka jest niesamowita.
Patrz, drogiem!
Jakie super wypasione słuchawki z rogiem.
Ja tego chciałam.
No megaśne, zobaczcie.
Ja tego chciałam.
Michalinka chciała tego trafić i trafiłyśmy Theater Club. No ekstra, Dreamy Dude. Ale superaśny.
To jest jego ubranko.
Dobra. Wow! Jakie ma ekstra ubranko.
To jest jego bidonik.
A, to jest cały zestaw taki. Czyli taki kombinezon ma tym razem. Okej, nie, nie to, że oddzielnie bluzeczka ze spodniami, tylko wszystko jest, słuchajcie, razem.
To są jego buciki.
Zobaczcie, ale piękne kolory, śliczne. Oj, tu kieszonki są z tyłu, bardzo ładne. O, patrzcie, jaki ładny bidonik. Missing, have you seen meow? Fioletowo-białe i buty. Oczywiście czarne z fioletowymi y, sznuróweczkami i fioletowe podeszwy. No mega. Dobra, Michalinka, uwaga, przyszedł czas na chłopaka. Taram, taram, taram.
Ja tego chciałam!
Ale on jest mega.
Patrz, patrz na to!
Jaki megaśny ten chłopak. Zobaczcie, jakie on ma kolorowe włosy.
Pizza, pizza, pizza.
O, i tu jest taki zamsz. Włosy zamszowe, ale mega. I te naprawdę, i zobaczcie, jakie ma skarpety. No ekstra. I ta błyskawica tu. Ciekawe, czy on zmienia kolor. Tak, będzie zmieniał kolor. Ja tu widzę, że on ma jakąś błyskawicę na swoim ciele. Jest pokazane? Tak, nawet tu jest pokazany znaczek, a ten nasz będzie pluł. Okej, no to zaraz się o tym przekonamy. Okej, kochani, to teraz patrzymy, co nasi chłopcy robią w wodzie.
Już widzę, już widzę, co się dzieje.
Coś się robi? Tak. Słuchajcie, woda jest dobrze schłodzona. Także kostki lodu nam już się troszkę tutaj rozpuściły, ale rzeczywiście już widać, jak zmienia kolor.
Chodzę.
Tak, pokaż, misiu. Bo więcej musi być tej wody, wiesz? Jak chcesz mu dać. Tak. I jeszcze pluje na dodatek. Nie dość, że zmienia kolor, to jeszcze pluje. O, to niezły łobuziaczek z niego. Niezły łobuziaczek, ale zobaczcie, jaką ma bluzkę fajną. Tu ma taką, o patrzcie, widzicie, mam ciepły palec i od razu się zmyło. Czekaj, Michalinko, już go tutaj schłodzimy, naszego boja. A na buzi się nic nie dzieje? Na buzi się nic nie dzieje, ale o, możecie zobaczyć.
Coś się dzieje!
O, i taką ma bluzeczkę czarną.
O buzi. Coś się chyba stało.
Coś się stało na buzi?
Z jej buzi z jego buzi.
Oczy! Tak, masz rację. Oczy zmieniły kolor. A może włosy jeszcze zmieniają?
Wow, jaka zimna ta woda. Tak jest.
Tak, aż mi zamarzły palce.
Wy... Palce ci zamarzły.
O, jaka zimne.
Zobaczcie jego oczy rzeczywiście. Tu oczy również jego zrobiły się ciemne i bluzka z błyskawicą.
O, niedobre.
Chociaż ta błyskawica nie jest tak bardzo widoczna. Okej, dobra. I teraz patrzymy na naszego drugiego boja.
Też pluje.
No ten pluje, ten nie zmienia koloru, tylko pluje. Już Wam... Zobaczcie. O, napoimy go. Jest! Nie, on nie... Tak, on tak dziwnie pluje. <laughs> O, ty niedobry, ty.
Sika na mnie.
Plujesz na nas? A ty, łobuziaczku, jeden. Dobra. No to już wiemy, co nasi chłopcy robią. To teraz, kochani, pokażemy Wam w całości naszych chłopaków ubranych. Okej, kochani, tak wyglądają nasi chłopcy, gotowi, ubrani. Obaj, Michalinka y, trafiła dwóch tych chłopców Fancy, z grupy Fancy, także nie tacy bardzo popularni. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ten nasz Honey Boy. Stoją sobie na kuli, wszystko fajnie do siebie pasuje. Naprawdę fajni ci chłopcy, co Michalinka. I uwaga, ten, ten co Michalinka bardzo chciała trafić i udało jej się. Misia mówi na to chłopiec jednorożec. <laughs> Rzeczywiście ma opaskę z jednym rogiem, więc taki trochę unicorn.
Mama.
Super, bardzo fajnie wygląda. O, i tak wygląda z drugiej strony. Także udało nam się bardzo fajnych chłopców trafić. Czekamy na Wasze łapki w górę. Piszcie w komentarzu, który Wam się bardziej podoba. Czy, mo czy tak, czy może ten jednorożec, czy też może ten Honey Boy.
Mi to ten.
Bardzo jesteśmy ciekawe. Czekamy na Wasze łapki w górę i yy, oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to już wszystko. Pa, pa! Cześć!